Witamina C u świnek morskich. Jak to faktycznie jest? Prawdą jest, że świnki nie syntetyzują, czyli nie wytwarzają witaminy C w swoich organizmach. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest fakt, że nie posiadają one enzymu nazywanego oksydazą glukonolaktonową. Jako ciekawostkę wspomnę, że tego enzymu nie posiadają jeszcze ludzie oraz niektóre gatunki naczelnych, czyli małp. Bardzo wąska grupa i my także się w niej znajdujemy. Jakie funkcje w organizmie spełnia witamina C? Dzięki niej nasze organizmy lepiej wchłaniają żelazo, miedź i witaminę B12. Metabolizuje cholesterol. Jest niezbędna do procesu biosyntezy L-karnityny, kolagenu oraz neurotransmiterów. Uszczelnia naczynia krwionośne, ma działanie antyoksydacyjne, czyli chroni nas przed wodnymi rodnikami, które tylko czyhają, aby się rozgościć i przyspieszyć proces starzenia się organizmu. Są też przyczynami wielu chorób. Dlatego tak ważne jest, żeby nasze świnki morskie miały odpowiedni poziom witaminy C w organizmie. No ale jeśli organizm nie wytwarza tej witaminy, to skąd ją brać? Głównie z warzyw. Bardzo fajnym warzywem jest pietruszka, w której w 100 gramach znajduje się aż 59 mg witaminy C. Ale to papryka przoduje, bo tam można jej znaleźć aż 140 mg. Dużo mają też brokuły, bo nawet 130. Jeśli chodzi o suplementację, to jest to ostateczność. Najlepiej jest, gdy świnka przyjmuje odpowiednią porcję tej witaminy dziennie z warzyw, owoców, granulatu, siana i ziół, a odpowiednia wartość waha się między 10 a 50 mg na świnkę. Dlaczego właściwie jest to takie istotne? Bo świnki przez niedobór witaminy mogą stracić nawet zęby. Stają się one kruche i wypadają, a nazwą tej przypadłości jest szkorbut, zwany potocznie chorobą marynarzy. Stawy stają się bolesne, świnka traci apetyt, traci na wadze i odporność zaczyna tracić na sile coraz bardziej. Zatem jest to poważne zagrożenie nie tylko zdrowia, ale i życia. Więc warto o to dbać, podając odpowiednią karmę z optymalną dawką witaminy C oraz smaczne warzywa. Nazwę tej karmy i źródła powyższych informacji znajdziecie w opisie mojego filmu. To na tyle, moi drodzy. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to możecie zasubskrybować mój kanał. A tymczasem do następnego. Cześć!